Dąbski Jan. Ja się krawiectwem zajmowałem. To mam nożyczki od samego początku. Tak się kroi prawą ręką. W Bydgoszczy w domu miałem jechać jeszcze tak po wodę. Stałem, do kuchni poszedłem ręką tak prawą, trzymałem rękawem Warszawy.
Jak dostał udar, to ja byłam w kuchni i miał przyjść coś tam robić. I jak się oparł o drzwi, no to akurat zaczął się chwiać, więc podbiegła córka i ja. Żeśmy zaczęli pytać się, co mu jest, co mu jest i już słowem ani nic nie powiedział, ani nie kiwnął głową, tylko żeśmy go włożyły na tapczan i pogotowie zaraz przyjechało i pojechał do szpitala.
No wtedy, wie pan, czułem niemoc i wielką niemoc i wielkie pogorszenie zdrowia. Tam ciało nic nie znaczyło. A nie wiedziałem jeszcze, co to jest udar mózgu.
W ogóle on mówi, że on ćwiczenia wykonuje z takim nieraz że siłą, że zaciska zęby, żeby zrobić to ćwiczenie.
Jesteśmy pod wpływem rehabilitacji bardzo ciężko usytuowani. Tak czapkę sam zrobiłem.
Czapkę sam sobie zrobił.
Sam sobie czapeczkę dałem.
On wszystko sobie sam robił.
Samodzielnie dałem taką
Model.
model jak nie mają, nikt nie ma taki.
No.
Mówi, że pan by mnie zrobił, to by panu dobrze zapłacił.
W 54 roku?
O, to tak.
To ile już trzeba policzyć?
O się tego.
56 lat będzie?
Tak.
Mamy jedną córkę.
Jest teraz z nami, bo się boi po prostu, żeby się ojcu coś nie stało. Cały czas jestem, nie odstępuję na dwór, nawet na spacery nie chodzę ani nigdzie po zakupy, bo dlatego, że muszę przy nim być, bo przyzwyczajony jest, że się opiera o prawą rękę, jak wstanie przy stole, raz się już wywrócił, bo dlatego, że oparł się prawą ręką i uderzył o podłogę.
Teraz to brakuje człowiekowi ruchu z prawej ręki i noga jest kilka procent tam trochę ładna.
Po prostu nie mógł się pogodzić z tym, że mu coś jest. Był nerwowy też i jest też cały czas nerwowy, bo nie może się z tym zgodzić, że nie może być sprawny, bo jeździł na rowerze, chodził na spacery, wszystko załatwiał. A teraz to cały czas on jest po prostu w takiej, że to nie może wszystkiego zrobić, to też się denerwuje.
Ja poczułem wielką złość i niemoc, taką niemoc po prostu dalej, co to się z człowiekiem zrobi, co to się w domu zrobi z człowiekiem w nieokreślonym czasie.